No, witajcie, witajcie. Miałem coś wam pokazać w innym filmie, ale kurczę, bateria mi padła, ale to już kit z tym. Na to miejsce już nie będę się wybierał, tylko już gdzie indziej i nagram kolejnego urbexa i w drodze, jak będę szedł, żeby iść w to miejsce, vloga wam nagram. Tylko tyle chciałem wam powiedzieć. Ja nie nagrywam żadną kamerką, mimo że mam w domu GoPro Manty, a nie umiem się nią obsługiwać. No to wybaczcie, że nic tak konkretnie nie mogę wam nagrać. No, to tylko tyle ode mnie. Taki właśnie krótki, informacyjny filmik dla was chciałem nagrać, żebyście nie czekali za tamtym filmem. No jeżeli tam kiedyś znowu trafię na tamten bunkier na poligonie, to wtedy nagram to, co będę chciał jeszcze. Jak wam coś, no, jakieś komentarze proszę pod filmami. No to do zobaczenia w innym filmie.